Pamiętajcie, żeby subskrybować.
Tak, subskrybujcie. Kochani, to ja, Karolina. Dziś, dzisiaj pokażę Wam, jak się malować w wieku pięciu lat. Najpierw smarowujesz sobie podkład jak krem. Potem pudrujesz całą buzię. Potem nabierasz sobie cień na palec, przy okazji go rozwalając. No i malujesz nim po oczach. No a potem robisz sobie kreskę eyelinerem, tak aby była nie tylko na oku, ale też na policzkach. Później bierzesz szminkę i malujesz też nią na pół twarzy. Karolina, przecież ci mówiłam, żebyś nie brała moich kosmetyków. Ojoj, a ja już, już mam ładny makijaż, prawda?
Pamiętajcie, żeby subskrybować.
Tak, subskrybujcie.